Boże, jesteś w moim sercu. Boże, jesteś w moim sercu. To mi wystarczy, żeby iść dalej. To mi wystarczy, żeby iść dalej. Boże, jesteś w moim sercu. Boże, jesteś w moim sercu. To mi wystarczy, żeby iść dalej. To mi wystarczy, żeby iść dalej.
Bracia i siostry, witajcie. Dziś stajemy przed Bogiem z prostą wiarą. Z Nim możemy iść dalej. Boża obecność w sercu nie jest teorią, to światło, które pomaga wybierać dobro, trwać w pokoju i podejmować mądre decyzje. Wejdźmy w to spotkanie spokojnie, bez pośpiechu. Bóg już jest blisko. Kochani, módlmy się. Boże, Ojcze mój, wierzę, że z Tobą mogę wypełnić to, co dobre i potrzebne w moim życiu. Nie proszę o łatwą drogę, proszę o mądre serce. Panie, bądź w moich planach. Oczyść moje intencje, aby nie prowadziły mnie pycha, lęk ani pośpiech. Daj mi rozeznanie, co jest światłem, a co tylko błyskiem. Jezu, naucz mnie podejmować dobre decyzje. Duchu Święty, zamieszkaj we mnie jeszcze głębiej. Gdy wątpię, umacniaj. Gdy ulegam emocjom, przywracaj pokój. Gdy stoję przed wyborem, dawaj łagodną pewność. Boże, jesteś w moim sercu. Jesteś zawsze w moim sercu. Niech Twoja obecność będzie moją siłą, a Twoja miłość moim kierunkiem. Amen.
W sercu jest miejsce, którego nie widać z zewnątrz. Tam rodzą się decyzje, zanim staną się słowami. Bóg nie krzyczy, On jest jak światło w środku. Gdy Go wybieram, nie muszę udowadniać niczego. Wystarczy iść, iść za Bogiem, krok po kroku. Niech Bóg, który mieszka w Twoim sercu, błogosławi Cię dzisiaj. Niech daje Ci jasność myśli, czystość intencji i odwagę do dobra. Niech strzeże Twoich decyzji, Twoich relacji i Twojej drogi, a pokój Chrystusa niech wypełni Twoje wnętrze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Bogiem podejmuję mądre decyzje. Z Bogiem mam siłę realizować dobro. Bóg jest w moim sercu i prowadzi mnie każdego dnia. Do usłyszenia, moi drodzy. Śpijcie spokojnie. Z Panem Bogiem.
Boże, jesteś w moim sercu. Boże, jesteś w moim sercu. To mi wystarczy, żeby iść dalej. To mi wystarczy, żeby iść dalej. Boże, jesteś w moim sercu. Boże, jesteś w moim sercu. To mi wystarczy, żeby iść dalej. To mi wystarczy, żeby iść dalej. Boże, jesteś w moim sercu. Boże, jesteś w moim sercu. To mi wystarczy, żeby iść dalej. To mi wystarczy, żeby iść dalej.
Boże, jesteś w moim sercu. Boże, jesteś w moim sercu. To mi wystarczy, żeby iść dalej. To mi wystarczy, żeby iść dalej. Boże, jesteś w moim sercu. Boże, jesteś w moim sercu. To mi wystarczy, żeby iść dalej. To mi wystarczy, żeby iść dalej.